24 pytania. Rozmowa poranka.
Grzegorz Frontczak, witam. Kolejnym gościem rozmowy poranka, politycznej rozmowy poranka jest wiceminister Ministerstwa Obrony Narodowej Stanisław Wziątek z Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Dzisiaj staramy się ustalić polityczną afiliację. Lewica, tu się nic nie zmienia, bo rozwody ostatnio, nie tylko te, którym PSL się przeciwstawia, ale też rozwody polityczne.
Nic się nie zmienia.
Nic się nie zmienia. Dobrze, a jak ten rozwód polityczny Polski 2050 i PSL-u, Trzecia Droga, podoba się na Lewicy?
No to nie jest kwestia podobania się. Zarówno Polska 2050, jak i PSL jest naszym formalnym koalicjantem i wszystkim koalicjantom życzymy jak najlepiej.
Aha, czyli to nie nasza sprawa. Niech się kłócą, <laughs> tak?
Nie, ja rozumiem dyskusje, które się toczą, zwłaszcza w PSL-u, bo marszałek Hołownia miał być potencjałem napędzającym takie poparcie społeczne i świetnie pan marszałek zaczął. Rzeczywiście podobało się to bardzo.
No Sejm Tak.
wielu Polakom, a później okazało się, że chyba jednak nie jest ta wartość dodana i ten wynik w wyborach prezydenckich był dla PSL-u, ale podejrzewam także dla samego Hołowni bardzo rozczarowujący, co oznacza, że ten poziom poparcia nie jest satysfakcjonujący i PSL pewnie liczy na to, że sam może spokojnie ten wynik osiągnąć, nie musząc dzielić się chociażby miejscami na listach.
Andrzej Grzyb godzinę temu u nas w studiu powiedział, że umowa koalicyjna to świętość. Nie będzie tam nic dopisywane, a jak będzie dopisywane, to oni są otwarci na różnego rodzaju dyskusje. Ostatnio głośno się mówiło, że właśnie marszałek Hołownia tak przyzwyczaił się do swojego miejsca, że niekoniecznie chce ustępować. Lewica za to podnosiła, ale przepraszam, była umowa koalicyjna, marszałek Czarzasty za chwilę wchodzi na to miejsce.
Bardzo cenię takie słowa pana przewodniczącego Andrzeja Grzyba, który mówi o tym, że trzeba być lojalnym w swoich postanowieniach i w umowach. To jest bardzo ważne, żeby mieć tą wiarygodność, bo jeżeli się na coś umawiamy, to oczywiście można każdą umowę zmienić, ale to musi być za porozumieniem wszystkich stron. W tej kwestii żadnego porozumienia nie ma innego niż to, które zostało zawarte podczas podpisywania umowy koalicyjnej i ona powinna być dalej kontynuowana.
No tak, ale z drugiej strony Lewica często mówi o PSL-u, że to są hamulcowi w koalicji. Na przykład związki partnerskie, teraz rozwody, których nie chce ułatwienia, między innymi Ministerstwo Obrony Narodowej, właściwie resorty kierowane przez PSL.
Ja doskonale rozumiem, że każda formacja polityczna idąca do wyborów, a później przejmująca określoną sferę odpowiedzialności, ma swój program. I to, co jest najbardziej istotne, to jest to, żeby w tej koalicji umówić się na określone projekty i te projekty bardzo jednoznacznie i zdecydowanie wspierać. Jeżeli nie było tych uzgodnień, to rozumiem, że ktoś może mieć jakieś wątpliwości. Więc podchodzę do tego z jednej strony z szacunkiem, ale z drugiej strony wiem, że na przykład taka decyzja jak rozwody i ułatwienia w zakresie przyjmowania tych rozwodów byłyby bardzo potrzebne, bo one zarówno mogą odciążyć sądy, ale i ułatwić życie po prostu obywatelom.
Też nie rozumiem, dlaczego PSL się tutaj obawia, przepraszam, nawet sobie wynotowałem, negatywnego wpływu na demografię kraju.
No nie sądzę, bo przecież my mamy doskonale informacje, że przecież wiele jest takich par, która nie ma małżeństw, a ma dzieci i z sobą żyją, są szczęśliwi, nikomu to nie przeszkadza.
<laughs> Trochę śmieszny argument.
Tego rodzaju związki partnerskie, tak rozumiane, również tworzą rodzinę i normalne warunki funkcjonowania, więc to jest już zupełnie inna rzeczywistość niż ta, która była kilkadziesiąt lat temu.
Teraz młodzi ludzie nie chcą mieć tego rodzaju zobowiązań, żeby koniecznie formalizować swoje związki. Chcą być po prostu szczęśliwi w tych związkach i to jest dla nas najważniejsze.
No tak, w sumie szczęście obywateli to powinno być najważniejsze dla polityków zawsze, obojętnie z jakiej formacji się wywodzą. Apache. Zmieniamy temat. Wreszcie doleciały, chociaż to nie nasze, tylko te wyleasingowane. Na nasze jeszcze musimy chwilę poczekać, ale dobrze, że już są, bo się szkolą.
Przygotowujemy się do tego, że wtedy, kiedy one będą, a pierwsze trafią do Polski w roku 2028, żebyśmy byli do tego dobrze przygotowani. I to jest cały konglomerat działań, które musimy poprowadzić, żeby wojsko, piloci, ale także szeroko rozumiane siły zbrojne w zakresie interoperacyjności były przygotowane. Więc najpierw jest szkolenie pierwszej grupy pilotów w Stanach Zjednoczonych. Przygotowujemy specjalną szkołę podoficerską. To jest bardzo ważne i właściwie na naszym rynku edukacji wojskowej nowe, że będziemy szkolić pilotów na najbardziej nowoczesne śmigłowce, jakimi są Apache, na poziomie podoficerskim, bo to absolutnie wystarcza. Oni mają być mistrzami, a nie liczyć na kolejne elementy takiego awansu pionowego. Myślę, że wzorem Stanów Zjednoczonych to jest bardzo dobra metoda, żeby mieć najlepszych z najlepszych. No i oczywiście ten trzeci aspekt to są śmigłowce, które są wyleasingowane, 8 sztuk i one będą pozwalały doskonalić się tym pilotom tutaj u nas w Polsce pod Inowrocławiem.
No tak, mówił pan minister o tym, że szkoła będzie specjalna, ale tych pilotów potrzebować będziemy bardzo wielu, bo tych śmigłowców ponad 90, dobrze pamiętam?
96 śmigłowców Apache i oczywiście będziemy potrzebować ich wiele. Będzie natomiast tak, że one będą przychodzić do nas sukcesywnie. To nie jest tak, że w jednym momencie wszystkie Apache będą. I zanim te Apache pierwsze już się pojawią, to my powinniśmy mieć dużą grupę pilotów przygotowanych w taki sposób, żeby założyć minimum dwóch pilotów prowadzących śmigłowiec Apache.
No to trochę ludzi trzeba będzie wyszkolić.
Tak jest i do tego jesteśmy przygotowani. Ta szkoła podoficerska, która pojawi się już za chwilę, będzie musiała być wyposażona w specjalne śmigłowce szkolno-bojowe. Takie właściwie dwie eskadry śmigłowców szkolno-bojowych, po to, żeby przechodzić taki step by step, krok po kroku, rozwój tego pilota śmigłowca od zupełnie podstawowego do tego o największym poziomie zaawansowania technologicznego.
No tak, a szkolić i uzbrajać się trzeba, bo tutaj cytat z generała Łukowskiego, to jest szef BBN-u, na środowym, to dzisiejsze posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, omówimy polskie priorytety przed szczytem NATO w Hadze, którymi są przede wszystkim potwierdzenie spójności sojuszu i więzi transatlantyckich oraz identyfikowanie Rosji jako długofalowego zagrożenia. To oczywiście dyplomatyczny język.
Czy pan generał Łukowski boi się, że punkt 5 paktu NATO, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, to tak trochę się chwieje?
Ja nie mam wątpliwości, że NATO, Pakt Północnoatlantycki, to dla nas gwarancja bezpieczeństwa i na razie nic na to nie wskazuje, że ten pakt się chwieje. Natomiast uważam, że niezależnie od NATO i naszej tam obecności powinniśmy tworzyć po pierwsze swoje własne zdolności, unowocześnianie wojska, szkolenie wojska, znakomite wyposażenie w najnowsze uzbrojenie, ale także budować to, co nazywam odporność państwa, a więc własny przemysł obronny, a więc własne zdolności do tego, żeby zaspokajać potrzeby armii i jednocześnie budować tą filozofię wsparcia europejskiego, bo jesteśmy w Unii Europejskiej, to są nasi podstawowi partnerzy i myślenie kategoriami mieć bliżej przyjaciół i liczyć na szybkie ich reakcje jest myśleniem bardzo pożądanym. Mieć takie sformalizowane również związki taktyczne, chociażby Wielonarodowy Korpus Północny Wschód w Szczecinie, w którym się znajdują wojska niemieckie, duńskie i polskie. To jest tak zwana szpica NATO, to ona będzie reagowała, więc to są nasi najbliżsi sojusznicy. Niezależnie od tego, że mamy w Polsce około 10 tysięcy żołnierzy amerykańskich, mamy bazy ich i sprzęt, który jest zgromadzony i ta siła oddziaływania Stanów Zjednoczonych jest dla nas niezwykle ważna, a wręcz powiedziałbym podstawowa.
No tak, ale pan generał powiedział tutaj jeszcze takie zdanie. Identyfikowanie Rosji jako długofalowego zagrożenia, a mamy w pamięci szczyt G7, z którego Donald Trump właśnie szybciej się <laughs> no, trochę ewakuował, opuścił ten szczyt w Kanadzie i odmówił potępienia Rosji, a Rosja ostatnio bombarduje Kijów bardzo mocno, tam są ofiary śmiertelne. No nie wygląda to dobrze.
Stany Zjednoczone są naszym sojusznikiem. Pozwoli pan, że ja w odpowiedzialności za słowa i funkcję, którą pełnię, nie będę krytykował naszych sojuszników, ale nie mam wątpliwości, że w kategoriach długofalowych Rosja jest naszym przeciwnikiem. Nie chciałbym użyć tu sformułowania wrogiem, ale na pewno przeciwnikiem, który już w tej chwili działa na naszym terenie i to działa w taki sposób, że można byłoby nazwać, że jest to stan, który jest stanem przedwojennym, a w obszarze cyberprzestrzeni, że jest to już wojna. Zagrożenia, które się pojawiają na Bałtyku, różnego rodzaju incydenty Ataki hakerskie to jest po prostu stan, który powoduje wielki niepokój, ponieważ nie jest to jeden incydent, tylko jest to cała seria różnego rodzaju działań i ataków, to możemy się czuć zaniepokojeni. W związku z tym oczekujemy, że nasi sojusznicy, również rozumiejąc tą sytuację, będą wskazywać, jak możemy się przygotować sojuszniczo do odparcia tego rodzaju ataków i zagrożeń, a z drugiej strony, że będziemy wszyscy w kategoriach pewnej filozofii identyfikować Rosję jako przeciwnika, który jest zagrożeniem nie tylko dla Polski, ale dla Europy.
No tak, mówił pan minister o tym, co się dzieje na Bałtyku, tam wariują drony, GPS nie działa. Czy ministerstwo, rząd, władze, tak szeroko pojmując, jakoś jest w stanie uspokoić? No wakacje się zaczynają, wszyscy jadą nad morze za chwilę, a to staje się, no nie chcę powiedzieć, że mało bezpieczne miejsce, ale takie miejsce, gdzie można zaparkować przynajmniej w telefonie samochód w morzu, tak, bo tak nam pokazuje GPS.
Ja już dawno temu mówiłem, że koncentrujemy się na granicy wschodniej, uznając, że tam jest główne niebezpieczeństwo i stamtąd płynie to zagrożenie. To zagrożenie bardzo angażuje polskie wojsko. To jest około 6 tysięcy żołnierzy, którzy cały czas muszą pilnować i tak naprawdę koncentrować się na tych samych osobach, które próbują przekraczać, nie przekroczą, wracają i znowu próbują, a my musimy tam wzmacniać Straż Graniczną i być na swoim posterunku. I że to zagrożenie nie jest tym zagrożeniem, które będzie najistotniejsze. Bałtyk może być bardzo poważnym, ale nie aż tak poważnym, żebyśmy się z nim nie uporali. Mamy określone siły sojusznicze, które działają razem z nami w powietrzu. Ten air policing ma ogromne znaczenie. Unowocześniamy polską marynarkę wojenną. Chcemy prowadzić także, i to jest ten element budowania infrastruktury krytycznej, jaką jest energetyka morska offshore. Więc w tym względzie musimy także pilnować, aby wszystkie te inwestycje miały swoje gwarancje bezpieczeństwa i dlatego wszystkie nasze działania muszą być nakierowane na wzmocnienie bezpieczeństwa na Bałtyku.
Ja rozumiem, że wielu rzeczy pan nie może powiedzieć, bo są to sprawy bezpieczeństwa, ale rząd ma jakiś pomysł na to, jak te działania, zakłócanie GPS-u wyłączyć, nie wiem, zniwelować, czy jest to w ogóle możliwe?
To jest całkowicie niemożliwe, dlatego że tak jak w sytuacji dronów, które się pojawiły jako swego rodzaju nowe taktyki działania, Ukraina to znakomicie pokazuje, że to, co jest w tej chwili skuteczne, za chwilę przestaje być skuteczne, bo pojawiają się nowe rozwiązania. Tak właśnie z dronami jest. Jest dron, którego my Sygnał zakłócamy i już po 2 tygodniach nie jesteśmy w stanie go zakłócić, bo pojawiły się nowe ekranowania, nowe rozwiązania. Podobnie jest z tymi sygnałami GPS. Możemy angażować się teraz, a za chwilę będą pojawiały się i będą testowane pewnie kolejne ataki, które idą nową metodą. My mamy natomiast bardzo dobrze zorganizowany komponent wojsk obrony cyberprzestrzeni i to jest ten komponent, który się koncentruje na tym, żeby wszystkie zagrożenia w cyberprzestrzeni eliminować. I to jest na najwyższym poziomie technologicznym, więc wierzę, że wiele tych ataków, które się pojawia, jest absolutnie, nawet ich nie zauważamy, bo one są natychmiast eliminowane. Ale część z nich pewnie może się dalej pojawić. Trzeba po prostu, jeżeli miałbym jakąś rekomendację naszym obywatelom, turystom spędzającym czas nad Bałtykiem przekazać, to trzeba być po prostu rozsądnym. Trzeba uważać i trzeba siebie pilnować. Trzeba pilnować różnego rodzaju także prowokacji, które mogą się pojawiać na naszych telefonach komórkowych, incydentów z zaproszeniami na Facebooka albo innymi propozycjami, które są niezwykłą ofertą, bo to jest hakowanie, to jest przejmowanie danych, a później także wręcz przestępcze działanie, które ma nas ograbić albo wykorzystać do niecnych celów.
Tak. To na wakacjach trochę analogowym warto też pobyć przez moment. Dobrze, kończymy. Ostatnie pytanie będzie o personalia, bo to zawsze słuchaczy interesuje. Rekonstrukcja rządu może przynieść powstanie superresortu gospodarczego, czytamy w komunikatach. To ma być połączenie kompetencji ministra finansów, rozwoju, przemysłu, a nawet klimatu, aktywów państwowych i funduszy. Ja wiem, że Lewica ma wicepremiera, ale nie chcielibyście mieć szefa takiego superresortu?
Ja nie chcę tego omawiać w takich kategoriach, bardziej w kategoriach merytorycznych. Otóż uważam, że taki resort jest bardzo potrzebny. Rzeczywiście jest tak, że w obszarze gospodarki jest wiele tych kompetencji rozśrodkowanych. To współdziałanie międzyresortowe nie jest rozwiązaniem modelowym. Lepiej mieć to w jednym ręku, ściśnięte, dobrze trzymane i jasno z określonym celem realizować tą politykę. Więc dla mnie najistotniejsze jest to rozwiązanie merytoryczne. Ono będzie skuteczne.
A kto mógłby tak silnie trzymać? Bo PO mówi Andrzej Domański. A Polska 2050 mówi Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz.
Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Nie chcę deprecjonować pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, ani pana ministra Domańskiego. Każdy ma swoje kompetencje, każdy ma swoje doświadczenie. Uważam, że to na pewno musi być ktoś, kto rozumie gospodarkę, kto potrafi analizować sytuację, szybko podejmować decyzje i potrafi być skutecznym w takim zdecydowanym działaniu.
Bez nazwiska. Bez nazwiska.
Bez nazwiska.
No, nie udało się. Stanisław Wziątek, wyciągnąć nazwisko oczywiście. Wiceminister Obrony Narodowej był z nami. Bardzo dziękuję. Udanego, no i spokojnego, bez zakłóceń, długiego weekendu. Dziękuję za wizytę.
Bardzo dziękuję. Nie będzie to długi weekend, bo mamy czas wypełniony wieloma wydarzeniami, w tym także promocją oficerską w Akademii Marynarki Wojennej.
No, ale to w końcu nad morzem, więc też będzie pewnie pięknie.
Dziękuję bardzo.
PolskieRadio24.
Słowem wszystko. Autopromocja.